Witam Cię w podcaście Świadomość Plus. Dziś zapraszam Cię na wyjątkową podróż, może jedną z ważniejszych, jakie masz sobie do podarowania na tym etapie życia. Chciałbym opowiedzieć Ci historię o tym, jak bardzo można zmęczyć się, próbując udowodnić światu swoją niewinność, swoje dobre intencje, swoją wartość. O tym, jak rana niesprawiedliwości potrafi latami żyć w naszym sercu, budując barykady, w których tkwimy i które ostatecznie odbierają spokój, energię, i o tym, jak naprawdę można się od niej uwolnić. Często słyszę od ludzi, od klientów, którzy do mnie przychodzą, ciągle tłumaczę się, bronię się, próbuję trafić do innych, a potem czuję się wyczerpana, wyczerpany, niedoceniony, jakbym nie miał siły na nic więcej. Pozwól, że zapytam, czy w twojej historii też pojawia się ten motyw. Może bywasz w miejscach, gdzie twoje słowa nie trafiają. Twoje emocje są pomijane, a to, kim jesteś, wydaje się nie być do końca przyjęte. To, o czym właśnie mówię, to rana niesprawiedliwości. Nazwana e, tak jakby była cichym bólem pod twoją skórą. W moim życiu również były takie momenty, sytuacje, kiedy mówiłem, to nie było tak, a ktoś patrzył na mnie przez pryzmat własnych przekonań i myślał, że to właśnie tak było. Z czasem zrozumiałem, że im mocniej walczę o to, by być usłyszanym, tym mniej jestem w stanie poczuć spokój w sobie, bo każda walka o rację to walka ze światem i ze sobą. W końcu przyszedł czas, by zatrzymać się, przestać walczyć o sprawiedliwość na zewnątrz i zacząć odnajdywać ją tam, gdzie jest, we własnym wnętrzu. Dziś zapraszam Cię do prostego ćwiczenia. Zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy i wyobraź sobie sytuację, w której czułeś niesprawiedliwość. Jakby ktoś nie chciał zobaczyć Twojego dobra, Twojej prawdy. I zadaj sobie pytanie, jak zareagowało wtedy Twoje ciało? Co czułem, co czułam w sercu? Jaka emocja chciałaby się wypowiedzieć? To pierwszy krok, spotkanie z własnym bólem. Nie po to, by go analizować, ale po to, by go uznać. Bo wszystko, czego nie chcemy widzieć, zaczyna nami rządzić.
Być może zauważysz, że w trudnych sytuacjach odruchowo tłumaczysz się, bronisz się, argumentujesz. To mechanizm, który kiedyś miał chronić ciebie przed odrzuceniem, ale dziś powielany z automatu zabiera twoją energię. W moim kursie pokazuję, jak rozpoznać te mechanizmy, jak wejść w mapowanie własnych reakcji, jak rozróżnić głos wewnętrznego sędziego, że to wszystko twoja wina, od głosu obrońcy. Musisz walczyć o uznanie. Kiedy zobaczysz je jasno, możesz powiedzieć: dziękuję wam, nie muszę się już z wami utożsamiać. Od teraz mogę wybrać spokój. Zapraszam właśnie z tego miejsca do wyboru. Nie tylko jako terapeuta, ale jako człowiek, który codziennie musi na nowo wybierać obecność zamiast reaktywności. W kursie prowadzę cię przez ćwiczenia, które pozwalają czuć, że twoja prawda nie potrzebuje potwierdzenia. To moment, w którym codzienny oddech staje się twoim autorytetem. Kiedy nie musisz już się tłumaczyć, tylko jesteś w swojej prawdzie. Poproś siebie, czy potrafię pozostać w ciszy, nawet gdy ktoś mnie nie rozumie? Czy mogę powiedzieć sobie, moja prawda jest wystarczająca? To nie jest łatwe, ale pozwala odetchnąć, poczuć, że twój spokój nie zależy od tego, jak zostaniesz oceniony, oceniona. Często nosimy w sobie nie tylko własną historię, ale opowieści również przodków, którzy byli niesprawiedliwie potraktowani, wykluczeni, skrzywdzeni. Możesz zapytać, czyj los niosę, próbując ciągle być dobrym, wyjaśniać wszystko światu. W kursie Uleczenie rany niesprawiedliwości uczę, jak z szacunkiem oddać ciężar, który nie jest twój. W praktykach opartych o ustawienia i medytację symbolicznie uwalniamy od lojalności wobec historii, które bolą nie tylko ciebie, bo twoja wolność zaczyna się tam, gdzie każde pokolenie wraca na swoje miejsce. Gdy przejdziesz przez te etapy, możesz poczuć w sobie coś nowego. Spokój, który nie jest biernością, ale żywą obecnością. To właśnie nazywam narodzeniem wojownika, wojowniczki prawdy. Kogoś, kto nie walczy z innymi, ale stoi w swojej mocy. Teraz wyobraź sobie, że twoje milczenie jest większą siłą niż tysiąc argumentów, że możesz powiedzieć: zostaję w swojej prawdzie. To wystarczy. Cała ścieżka, którą opisuję w kursie Uzdrowienie rany niesprawiedliwości, prowadzi do jednego miejsca. Integracji z samym samą sobą, z ciałem, z sercem, z historią.
To tam, gdzie oddajesz kontrolę, pozwalasz, by zaufanie stało się twoją mocą. Bo sprawiedliwość wyższego rzędu działa w ciszy również, ale nie, ale nie w wyjaśnieniach. Nie wiem, w którym momencie tej historii jesteś dzisiaj. Może dopiero zaczynasz widzieć swój mechanizm tłumaczenia się, a może od dawna ćwiczysz spokój w relacjach. Tworzę ten kurs, bo wiem, jak trudno wyjść z matni walki o uznanie, z potrzeby codziennej obrony, z lęku przed oceną. Ale wiem też, jak głęboko zmienia się życie, kiedy wreszcie możesz zatrzymać się, oddać miecz, zdjąć zbroję i po prostu sobie być. Jeśli czujesz, że to twoje miejsce, twoja energia, twoja potrzeba na dziś, zapraszam cię do mojego kursu. Nie jest on magiczną receptą na świat, który zawsze będzie sprawiedliwy, ale jest drogą, która pozwala przestać być zależną, zależnym od uznania, od walki, od potwierdzenia. Oddychaj, słuchaj siebie. Dotykaj tej prawdy, która nie musi już powodować, że ty się tłumaczysz. Po tej stronie jest spokój. Wszystkie szczegóły kursu znajdziesz na mojej stronie w w w kropka kursy kropka bartek w stefański kropka p l. Zapraszam Cię serdecznie.